A young boy being lay dreaming.
O, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Jest 00:28. Wczorajszy odcinek skończyliśmy po tamtej stronie wody, dzisiejszy odcinek rozpoczynamy po tej stronie wody. Do celu nie wiem, ile mi jeszcze zostało, bo moja nawigacja nadal mnie widzi jeszcze w Anglii. Także jak jej się odwidzi, to wam powiem. Mam nadzieję, że nigdzie na tej autostradzie w stronę Belgii nie ma cyrków z powodu imigrantów, bo byłbym bardzo rozczarowany z tego tytułu, muszę szczerze wam powiedzieć. I nie widzi mi się to w ogóle, żeby jakieś tam cyrki odwalać i się męczyć. Także trzymajcie kciuki, żeby nic nie było, bo to jest taka pora, że już się robi niebezpiecznie. No i co? Pierwszy przystanek Vernet na tankowanie. Zostało mi 7,5 godziny, bo dzwoniła do mnie pani, która, że tak powiem, od klienta. I powiedziała, że na 8 to ma być niby. 600 km, 7,5 godziny. No, zbyt wiele czasu na sen nie mam. Jutro mam załadunek zaraz. Ale niedaleko, więc podejrzewam, że to rozładuję, pojadę załadować i pójdę spać. Bo potem jadę do Holandii tylko, to tam daleko nie będzie. Prześpię się z 5 godzin i sobie na tą Holandię polecę. No. To tyle w ramach wstępu. Jedziemy.
Never fear, follow every dream when clouds appear.
Powiem wam, że ewidentnie coś tam się kopciło. Policja się strasznie kręci. Coś się tutaj musiało dziać. No ja na razie nie widzę nic, więc jest okej. Czy to jest... No, to już jest zjazd na Transmarka, więc... Generalnie tam przy zjeździe na prom coś się działo, na tą autostradę na prom. Tam dymu było strasznie, coś tam się chyba fajczyło, albo coś oni podpalili, nie wiem. W każdym razie strasznie mnie to wnerwia. Za każdym razem, kiedy jadę do Calais, to człowiek się zastanawia, czy będzie spokój, czy będzie trzeba się użerać, czy jeszcze, kurde,
Jechać na wjazd
w najgorszym wypadku może coś się stać z autem. Bo to jest trochę taka trochę loteria. Makabra jakaś, po prostu makabra. No ale nic, jakoś przejechałem, tu dalej chyba się nic nie będzie działo. Przynajmniej na pewno nie w stronę Belgii. Także mamy jakieś 30-40 km na stację i tam się do was odezwę.
Teraz coś wam powiem, bo <laughs> nie odzywałem się na stacji, bo spotkałem kolegę ode mnie z firmy. Co chwilę pogadaliśmy, ja zatankowałem, lecę dalej, bo jeszcze 511 km do celu. Pierwsza 30, pierwsza 29 dokładnie. A, wyjeżdżam ze stacji, jadę sobie kawałek i tak się zastanawiam, co jest grane? Co te auta jadą mi tak kurde na czołówkę? Po czym tak sobie myślę, nie? Zatrzymałem się w myślach na chwilę, mówię: Damian, to jest Europa, a nie Anglia. <laughs> A ja wyrąbałem z tej stacji na lewy pas i daj, zadowolony i się dziwię w ogóle, co te ciężarówki robią na moim pasie. To tak ktoś mnie kiedyś, pamiętam, się mnie pytał, czy się nie mylę ze stronami. I to jest właśnie najweselsze, że w Anglii pomyliłem się tylko raz i to było jeszcze na wyjeździe z firmy, to nawet nie było na drodze. <laughs> A za to często zdarza mi się mylić właśnie w Belgii albo w Holandii, jak jadę gdzieś na Niemcy, jest noc i człowiek już tak trochę jest rozkojarzony, nie do końca tam ten, no i tak teraz też w tej Anglii spędziłem trochę czasu, przyzwyczajony już byłem. No i o, i taki efekt. Wyjechałem sobie na lewy pas. Masakra. Lecim na Szczecin. Może nie na Szczecin, ale na Frankfurt. Wio! Raport sytuacyjny na teraz. 81 km do celu, 8 rano się zrobiła. Trochę późno, ale z tego względu, że w nocy mi się już tak oko mi spadało, że musiałem się położyć na godzinę. No i ten tunel zjadł strasznie dużo czasu. O, już bym chciał być na miejscu, zrzucić to, jechać, załadować, to mam chyba 45 km na załadunek, załadować to i iść spać. Bo to pewnie będzie na jutro tej Holandii dopiero. Także bez stresu, wyśpię się i sobie pojadę. Tymczasem co, no 10,5 stopnia rzeźko tu w tych Niemczech. A ja ubrany tak jak widać. Brawo. Melduję się wam tylko, jak wygląda sytuacja. Znalazłem firmę, znalazłem wjazd na firmę.
Dostałem pager i mam czekać. Powiedział godzinę, może dwie. Fantastycznie. Myślałem, że szybko się rozładuję, pojadę na załadunek, załaduję się i pójdę spać. Taki... A powiedział mi, że mogę się walnąć, bo pager mnie obudzi bez problemu. Będzie piszczał jak powalony. Więc korzystając z tej okazji, idę sobie po poduszkę i na dole się walnę. Taka sytuacja. Odezwę się do was, jak się rozładuję. Ciekaw jestem, która będzie godzina. 9:30 jest, jak coś. Taki dzisiaj będzie dzień trochę nudny, no ale życie. Czasami takie też się zdarzają. No więc sytuacja w skrócie wygląda tak, że przespałem się pół godziny. A czułem, jakbym spał ze dwie. Jest 10:45. Ja jadę się załadować już. Po drodze jeszcze chcę sobie Lidla zahaczyć. Widziałem, że jest po drodze, więc jakieś pieczywo, coś do zjedzenia. Potem się załadować. Zobaczę, bo w sumie o tej porze może bym jeszcze jakieś kilometry zrobił. Już tak tragicznie się nie czuję. Aczkolwiek no... Na pewno wyjadę spod firmy, a co dalej? Zobaczymy. Na razie kierunek drugi załadunek, a po drodze zahaczamy Lidla. Tyle w temacie na teraz. Wyplanowałem się szybko załadować i szybko iść spać, nie? No, poszedłem. 14:20. Jestem załadowany, mam do celu 411 km. Z tym, że jak na razie mój najbliższy cel to jest najbliższy parking i ja idę spać. Lidla tam zaliczyłem po drodze, jakiegoś owoca kupiłem Rockstary, bo były w promocji. Chyba po 89, nie, po 99, znaczy to nie była promocja w sumie, bo 99 centów to normalna cena.
Następna droga przez 16 km.
Ale kupiłem sobie 6, chociaż Monstery jeszcze mam, ale kupiłem sobie tak raz, że dla urozmaicenia, ale ładne niebo, patrzcie. Raz, że dla urozmaicenia, a dwa, że kiedyś mi się Monstery też skończą. Aż tak dużo ich nie miałem. No. Także poszukiwanie parkingu.
I myślę, że odezwę się do was, jak się wyśpię trochę. Teraz nie mam nawet siły na gadanie i na myślenie, co bym mógł powiedzieć, bo trochę jestem styrany. Spałem tylko godzinę w nocy, myśląc, że szybko się rozładuje, szybko się załaduje. A zarówno na rozładunku, jak i załadunku trochę im zeszło, jak widać. Zrobiła się 14:20. W ogóle na tej, a właśnie, na tej firmie, co się ładowałem, szkolenie, kiedyś w Austrii miałem, chyba w Szolu czy coś takiego, to też takie, że podchodzimy do tablicy, szkolenie BHP, robimy test, jest identyfikator, dostajemy, potem dostajemy drugi identyfikator ze zdjęciem, bo nam zdjęcie robi. Poezja. Koniec końców trafiłem jeszcze na przerwę obiadową i dlatego tyle zeszło, no ale... Nic, odezwę się do was, jak się wyśpię. Witam was po przerwie. Właśnie byłem śmieci wyrzucić. Zrobiła się prawie 20. Nie powiem, żebym był jakiś mega wyspany. Ale chcę zajechać na miejsce i dopiero iść spać. Taki mam przynajmniej plan. No właśnie. A, no w Lidlu byłem. Kupiłem sobie orzeszki. Olesto, jestem uzależniony. Nerkowce z żurawiną. I pistacje. I torba Rockstarów, którą muszę schować pod fotel. To możecie być ze mnie dumni, dzisiaj wziąłem torbę do Lidla. Taki jestem! No, kurde, reci z rąk. No, to jedziemy. Witam was w Holandii. 23:06, mi zostało do celu 132 km. Że liczę, że w pół do pierwszej będę na miejscu i pójdę spać. Co chciałem wam powiedzieć, bo jak wiecie, dzięki Maćkowi mam dostęp do internetu, mam dostęp do komentarzy, do YouTube'a i tak dalej. Jutro się prawdopodobnie dobrał za nagrywanie podsumowania Roadvloga dwójki, ale to mniejsza z tym. Postanowiłem, że nagram wideo, które pewnie już widzieliście, bo ten odcinek będzie się ukazywał później. Ale to tak w ramach przypomnienia wam jeszcze powiem.
Przewalić w prawo.
Bo pojawia się bardzo dużo komentarzy na temat moich zębów. I generalnie ja przypominam wam wszystkim, że ja mam to w dupie. Naprawdę, jak ktoś komuś przeszkadza, że ja nie mam zębów, że wyglądam tak, a nie inaczej, to jest jego problem. Tylko że przeraża mnie poziom kultury i poziom wychowania ludzi. Bo Wiecie, no nie wiem, mnie przynajmniej matka wychowała tak, że jeżeli ktoś ma coś nie tak z wizerunkiem, jakkolwiek, cokolwiek, nieważne czy to jest z jego winy czy nie, no to trochę buractwem jest zwracać mu o to uwagę. Buractwem jest się temu przyglądać,
Trzymając się prawego pasa.
a co dopiero zwracać uwagę. Ale niektórzy ludzie po prostu nie mają zahamowań. To jest, ja wiem, że internet, że jesteśmy anonimowi i tak dalej, ale przeraża mnie, naprawdę przeraża mnie poziom takiego chamstwa ordynarnego, buractwa i wiecie, coś, co jest tak naprawdę chamskie i strasznie nietaktowne, dla niektórych osób wydaje się być normalne. W głowie mi się to nie mieści. Naprawdę. Nie chcę wiedzieć, ile osób, które biorą sobie takie rzeczy do serca, ucierpiało przez takie właśnie, takie zachowania.
Teraz zmienić autostradę, trzymając się prawego pasa.
No ale cóż. Dlatego wam to mówię, bo są ludzie, którzy tak naprawdę mogą sobie z tego nie zdawać sprawy i są ludzie, którym jak się to powie, przemyślą sobie to i stwierdzą, że faktycznie jest to nietaktem. Jeżeli chociaż jedna osoba stwierdzi, że faktycznie jest tak, że tak jest, że tak się nie powinno robić, to warto taki film nagrywać i warto o tym mówić. Zawsze to powtarzam, bo chcesz zmieniać świat, zmień świat od siebie. Ja też kiedyś na przykład zwracałem takie rzeczy uwagę, teraz staram się podchodzić do tego normalniej.
Zmienić autostradę, trzymając się lewego pasa.
Venlo. 23:09. Mówię jak jest. Damian Janiak.